Loża radiowa.
W Loży Radiowej witamy naszego kolejnego gościa, ale najpierw oczywiście przedstawiamy się również, prowadzący ci sami, Joanna Matlak.
Witold Żurawicki.
A nasz gość to prezes Radia Opole, redaktor naczelny Piotr Moc. Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry, witam serdecznie. Przepraszam, tak często tutaj przychodzę, ale lubię przychodzić.
Bo dużo nowości jest, więc zapraszamy, żebyś o nowościach nam powiedział. Pierwsza taka zauważalna to będzie też taka, że studio plenerowe trzeba będzie pożegnać, spakować.
Tak, dlatego, że idzie jesień. To po pierwsze, po drugie, jutro ma być chłodniej. Nie chciałbym, żeby ktoś z państwa, gości i także państwa prowadzących się przeziębił, miał katarek, nie daj Boże. Więc przechodzimy, wracamy do studiów radiowych. Oczywiście z nowymi zabezpieczeniami, które nas obowiązują w związku z walką z COVID-19.
Muszą być, koniecznie.
Z gośćmi będziemy przez szybkę pleksji, tak.
Maseczki, dezynfekcja.
Ale myślę, że bez straty na jakości programu jest to świadomy wybór. Zabezpieczamy naszych gości, wszystkich pracowników, jak tylko możemy. Mamy też bezdotykowe jakby urządzenia do dezynfekcji dłoni. Mamy przyłbicę na życzenie. Jest ta szyba pleksji, którą możemy spotkać choćby w każdym sklepie, aptece i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie chcemy zyskać na jakości, ponieważ przypominają nam się czasy wiosenne, kiedy gości nie było w studiu. Wszyscy byli przez telefon, a jakość połączeń była słaba, no i był zły odbiór tych audycji mimo wszystko. Nie chcemy do tego wracać, stąd będziemy zapraszać gości do studia. Będzie też pomiar temperatury dla gości na recepcji. No musimy wszystkie normy spełniać, tak jak jest to we wszystkich instytucjach, od urzędów przez sądy po służbę zdrowia.
To troszeczkę naszych gości uczulamy już na to, jak będą się wybierać do Radia Opole, żeby byli zorientowani. Panie prezesie, jesienna ramówka za chwilę ruszy. No właśnie od kiedy?
W zasadzie od piątku można byłoby powiedzieć, aczkolwiek mamy jeszcze lato i akcję letnią Chcę wyjechać na wieś jeszcze przez dwie soboty. Wszystko nam się przesuwa w związku z tym czasem pandemicznym i w związku z tym, że Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki był z czerwca na jesień, na wrzesień przesunięty. Stąd też przesunięcie jest, jeśli chodzi o jesienną ramówkę, aczkolwiek inne stacje już je wprowadziły. My wyczekaliśmy jeszcze ten moment i takie mocniejsze uderzenie, zmiany i dużo ciekawych audycji i przede wszystkim słuchowisk, czy też powieści na antenie będą w październiku i w listopadzie. W tym dwie premiery autorskie produkcji Radia Opole, dwa słuchowiska. To jest wydarzenie nie lada, dlatego że przez wiele lat nie produkowaliśmy słuchowisk. W zeszłym roku rozpoczęliśmy skromnie dwoma słuchowiskami. Dziś w tym roku kontynuujemy. Jestem z tego bardzo zadowolony, że przywracamy tę trudną w odbiorze, ale atrakcyjną formę radiową.
Mhm. Na jesienne wieczory?
No,
Jak znalazł.
Jak znalazł,
jak
Mhm.
dokładnie.
znalazł, zwłaszcza że plejada gwiazd wystąpi w tych słuchowiskach.
Tak, oczywiście i zarówno opolskich scen teatralnych, jak i krajowych, i serialowych. Na pewno ci, którzy śledzą Państwa, którzy śledzą naszą stronę internetową, już wiedzą, bo tam się już pochwaliliśmy aktorami, którzy wystąpią w takim słuchowisku, które jest podzielone na 7 części. Jest to Wotum, oparte na motywach powieści Macieja Siembiedy, znanego już tutaj na Opolszczyźnie autora. Wotum dzieje się w okolicach Głogówka. Miejsce i imię, które było prezentowane w sierpniu, działo się w okolicach Strzelec Opolskich Góry Świętej Anny. Więc mamy tutaj dosyć mocny wątek opolski. Ci, co czytali, to wiedzą, ci, co nie, to się dowiedzą, że jest to historia sensacyjnego planu porwania obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej i szczegóły już, drodzy Państwo, u nas w listopadzie, 7 odcinków od 9 do 27 listopada, co drugi dzień premiera, po premierze w następnego dnia powtórka, tak aby Państwo mieli kontakt z tym słuchowiskiem niewątpliwie dłużej niż zwykle. Ale to nie koniec, ponieważ oprócz Wotum i będzie drugie słuchowisko, premiera 5 października, Nie każdemu bije dzwon, autorstwa Marzeny Jacka Mielcarków, naszych współpracowników i pracowników. Tutaj wystąpi Waldemar Kotas, Przemysław Czernik, muzykę tworzą Tadeusz Sudnik i Jakub Mielcarek, ale będzie, żeby było więcej jeszcze możliwości spotykania się z literaturą, to zamówiliśmy aż 140-odcinkowy serial radiowy Lalka, też w bardzo doborowej obsadzie. W roli Wokulskiego wystąpi Adam Woronowicz, a także w roli Rzeckiego Wiktor Zborowski, a Izabelę Łęcką zagra Julia Wieniawa.
Julia nie. No proszę.
Więc mocne nazwiska, produkcja przez firmę zewnętrzną, ale też znaną. Choćby Krzyżacy też byli tutaj w Radiu Opole, byli prezentowani w formie takiego odcinkowego słuchowiska. Za produkcję odpowiada niezmiennie aktor i reżyser też znany Krzysztof Czeczot. Więc
To tak coś dla uczniów, bo nie będą musieli tej grubej księgi czytać, tylko mogą posłuchać.
no tak, ale jeszcze tutaj poleciłbym też takie oto dzieła związane z naszą współpracą z Polskim Radiem Rzeszów. Nasz dobry znajomy i przyjaciel Przemysław Tejkowski zaskakuje i co rok coraz więcej tych produkcji oferuje. W związku z tym, że mamy też związki tutaj regionalne z kardynałem Stefanem Wyszyńskim, który przebywał, jak Państwo wiecie, w Prudnik Las.
Prudnik. Mhm.
I mamy dwie historie o kardynale Wyszyńskim. Historia nieprosta, w której występuje także Adam Woronowicz, a także mamy młodzieńczy dramat Karola Wojtyły Hiob, napisany w 40 roku. To historia człowieka, który pozostaje wierny Bogu, pomimo doświadczających go nieszczęść. Jest to oczywiście dzieło późniejszego Jana Pawła II, czyli Karola Wojtyły, w roli tytułowej Cezary Morawski. Także sporo literatury różnorodnej w bardzo dobrej obsadzie. Polecam.
No ale nie tylko literaturą będzie radio żyło, będzie radio żyło też piosenkami. To wyjątkowej urody oczywiście, jak zwykle Radio Opole.
Lubię to określenie pana redaktora <laughs> i zawsze wyczekuję po tej zapowiedzi, któraż to piosenka tej urody wszelakiej będzie prezentowana.
Prawda? <laughs> Wszystkie są.
Tak, to Jarecki będzie, bo Jarecki właśnie, bo kiedy jesienna ramówka, od pojawienia się nowych prowadzących.
Może Jareckiego coś. No właśnie, podpowiadam trochę. No właśnie.
Tak, tutaj ukłon w stronę nas wszystkich, chciałem powiedzieć młodszej części naszych słuchaczy, dla wszystkich. Otóż taka niespodzianka, mamy duet kuzynów, jak się okazało. Jarecki i DJ BRK. Wybraliśmy ich jako współprowadzących piątkowe poranki na życzenie pani redaktor Justyny Marcińskiej, bo szukaliśmy tutaj partnera takiego radiowego, zawodowego dla Justyny, ponieważ jak wiemy, nasz etatowy porankowiec Kacper Śnigórski wspiera Telewizję Polską w Opolu i prowadzi piątkowe poranki, więc tak poszliśmy sobie, pomyśleliśmy sobie, że moglibyśmy tę lukę zapełnić i niedaleko, szukaliśmy daleko, ale osoba znalazła się blisko.
Dobre rozwiązania są blisko.
Tak, i Jarecki, który prowadzi u nas program Funky jest w soboty po 21 już od drugi sezon. Mówi, czemu nie, spróbuję. No i, ale do współpracy zaprosił swojego kuzyna, jak się okazuje, o czym nie wiedziałem, DJ-a BRK, który już miał też swój koncert w Studiu M w tym roku, taki online'owy. No i zobaczymy, co z tego trójkąta damsko-męskiego wyjdzie. Dżentelmeni dwaj będą próbowali pewnie, przepraszam za ten kolokwializm, nieco przegadać dużo mówiącą Justynę Marcińską. Jestem ciekaw efektu.
O, to zobaczymy, jak to wyjdzie. No.
A Kacper Śnigórski myślę, że pewnie chciałby dołączyć, bo wszyscy się znają i lubią. No ale zobaczymy, liczę na to, że będzie bardzo pozytywny, pogodny, żywiołowy i pełen zaskoczeń poranek piątkowy, zresztą jak wszystkie inne też.
Piotrze, to może teraz coś z tej półki naszej, czyli troszkę takich nie powiem starszych, ale bardziej wyrobionych muzycznie SBB.
Tak, może Państwo już mają dość i się znudzili, ale my nie, dlatego że jubileusz 50-lecia obchodzi się raz. Mówię tutaj też o sobie <laughs> jako 50-parolatek i wiem, że to jest bardzo... O, wiatr tutaj nam tutaj przewraca studio plenerowe, to jest chyba znak,
No
To jest sygnał, tak, że już musimy się wyprowadzać.
żeby się wyprowadzać, ale a propos SBB, to mieliśmy dawno zakontraktowany koncert SBB w Studiu M, taki bardziej intymny, taki zupełnie inny, nie taki huczny, jak był podczas festiwalu. Jak planowaliśmy ten, to nie wiedzieliśmy, że SBB wystąpi w telewizji. No ale otrzymaliśmy wsparcie finansowe, więc z przyjemnością ten koncert przeprowadzimy. 14 listopada ze Studia M będzie transmisja internetowa tego wydarzenia, czyli jubileuszu, ciąg dalszy, część druga SBB w Radiu Opole.
Mhm.
sądząc po tym, jak się zaprezentowali na festiwalu, brawurowo.
Brawurowo.
Ale to oczywiście nie jedyni artyści, którzy się pojawią, bo tutaj mamy rozpiskę.
Tak.
Halina Młynkowa nawet, proszę bardzo.
Nie będzie śpiewała, może się da namówić, ale to jest spotkanie w ramach projektu czesko-polskiego Most i będzie raczej ciekawa rozmowa z panią Halinką Mlynkową. Ale mamy jeszcze, to już 9 października, to już tak a propos, już niedługo, ale mamy jeszcze taki jeden jubileusz, taki przyjaciele z Wrocławia, Mizia and Mizia, blues rock band, którzy bardzo dobrze wykonują utwory zespołu Breakout i wszystkie inne standardy rockowo-bluesowe światowe. Po 20 latach twórczości, takiej odtwarzania cudzej twórczości, postanowili nagrać własne piosenki. Zrobią to i zaprezentują w Radiu Opole 29 października z okazji 20-lecia. A w listopadzie i w grudniu Pudelsi i nasza ulubiona jazzowa formacja, także rodem z Wrocławia, czyli EAPS.
No i studio plenerowe ewidentnie nas już wygania, tak.
Studio plenerowe, fruwa! <laughs> Widzą Państwo nas w kamerze, a ja będę tu ubezpieczał.
Czyli jak słyszymy, sporo literatury, sporo muzyki, ale też wiemy, że będzie sporo sportu. Odsyłam już na naszą stronę internetową.
A propos muzyki, Złote Przeboje od 9 do 17, nowa playlista. Tak postanowiliśmy, że będziemy ozłacać, jak polska złota jesień, także złota muzyka krajowa i zagraniczna w pełnym wydaniu przez całą jesień, aż do Bożego Narodzenia, kiedy będą Christmasy grane, tak, i kolendy.
Wtedy, kiedy tak, Last Christmas i takie
Więc tak do Świętego Mikołaja, do 5 grudnia będą złote przeboje w Radiu Opole między 9 a 17.
znane.
No i dużo sportu, siatkówka, Zaksa, Stal Nysa, Gwardia Opole, Odra Opole, no i oczywiście żużlowcy, którzy już kończą sezon powoli, bo <laughs> ledwo co zaczęli, ale to jesień. Także odsyłam do słuchania, do oglądania i bycia z nami, z Radiem Opole.
Wszelkie szczegóły oczywiście na naszej stronie internetowej. Dziękujemy za tę zapowiedź. Piotr Moc był z nami, prezes Radia Opole i redaktor naczelny.
Dziękuję bardzo.
Uciekamy ze studia plenerowego, bo już nas wygania. A za chwilę rozmowa z doktorem Jarosławem Szarkiem, prezesem Instytutu Pamięci Narodowej.
Loża radiowa.